No siemanko, z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Tak, kolejna noc i chyba wiecie na czym, bo tu jest noc na hardkorze, tak. Mam zarąbisty miecz, bo te stworki padają na dwa hity. <laughs> Tam widzę, widzę krowa, więc całkiem jest dobrze. Jeszcze jedna by się przydała. I te miksturki to ja różne mam. Sobie nawet jedną pyknę. A nie, bo nie. To się mi nie opłaca. I niech mi się potwory respią. Wiem, będzie w nas, będzie w późniejszych odcinkach już. No, zniszcz tą pochodnię. O, od razu lepiej, ciemniej. I takie życie to ja rozumiem. Widzę, że dynie tu nieźle rosną. A dobra, niech się potworki respią, a sobie tu dynię zbiorę. Będzie na ciasto. No znaczy na ten, nawet jak to się nazywa. To nie są ciasta, to są ta, takie, nie ciasto, tylko te drugie dyniowe. Szarlotka chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie mogę zginąć, pamiętajcie. Mam nadzieję, bo mam taki level, że mi go szkoda. Muszę iść po jedzonko. Bo nie chcę ginąć, no już, już nie mogę biegać. Obym coś tu miał, jakieś... O jest, tu dużo. Szarlotki. Tak to się nazywa. Pumpkin pie. Ciasto dyniowe chyba. Na razie nie, bo mi go szkoda. <laughs> Nie straciłem życia. No to na co mi to? Jedziemy ze szkieletami. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w Minecrafcie Pocket Edition, jeśli graliście na tym, na, na single, to może wam z zombiego wypaść żelazo. Mi wypadło kiedyś. W zasadzie nawet w tej serii. Ziemniaki wypadają, marchewki. No właśnie, przydałoby, przydałoby mi się, jakby by mi wypadły ziemniaki z potworków. Czemu same szkielety się respią? Wiem, potrzebuję kości, potrzebuję tego, ale mogłoby się coś jeszcze innego respić.
Jeśli będzie zaraz dzień, to się zdziwię, bo jest dopiero trzy minuty nagrania. Powinno być siedem, żeby było w miarę normalnie. Aha, jeszcze pada. Wybrałem sobie krainę, w której ciągle praktycznie pada. Nie kraina, ale miejsce. Ty panie szkielecie, nie denerwuj pan. A panie kliperze, ty mnie tam też denerwujesz, to cię zabiję pewnie. Jak nie, to a i słabo z baterią. Nie chcę na razie robić cięć, a więc jak nie... O, jak nie skończę, to mam, mam mocniejszą, ale krótszą mam. Idealnie chyba starczy, wam powiem. No, jeszcze pięć sekund. To ma się to wyczucie. Nie wiem, chyba zrobię cięcie z baterią. No, no z kablem, żebym znalazł. To więc cięcie. Dobra. Niestety musiałem sobie poziom zmienić. Mam nadzieję, że potworki dalej będą się respić. Dlatego, że miałem dwa serca. Naszukałem ładowarki. Mam nadzieję, że tam potworki się respią. Będę musiał sobie zrobić też respiarkę. I pewnie szybciej niż... Szybciej od automat, ten, no, tego automatycznego przepalania. Wiecie, że to jest z tymi wagonikami, z piecykami to będę robił, dlatego że tam trzeba mniej żelaza, jeszcze będę musiał pozbierać na kowadło, no i takie sprawy. <clears throat> Dobra, niech się potworki tu respią, ja nie narzekam. Chyba placek odnawia cztery równo. Nawet zaraz obliczę, jak zabiję szkieleta. No tak, cztery. O! Dobra, enchanty. Mam nadzieję, że masz dobrze zenchantowaną zbroję.
Jeśli nie, to będę zły. A ty no gdzie idziesz? No gdzie? Jakie szczęście, że z nich wypada cały czas Blast Protection trzy, Unbreaking dwa. No to słabo, Unbreaking to jest na odnawianie, że się nie niszczy. Nie, dzień się robi. Czemu? A w zasadzie... Aha. Chyba wie... Chyba wiem czemu. <laughs> Wiem czemu ten. Nie miałem podpiętego. No dlatego, że, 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 że ten. Że miałem na przedłużaczu, a żeby ten przedłużacz działał, to musi być włączony, a był wyłączony. Wiecie, w niektórych są takie guziczki. Ten portal będę musiał troszeczkę zmienić. Dziękuję. Druga noc na hardkorze, jej. Mam nadzieję, że się cieszycie. No nie, zepsułem to. Mam pełny ekwipunek. Czemu? Wasze jajka zbiorę? Nie wszystkie. Chyba. Was będę musiał powybijać, bo was tu jest za dużo. Tam widzę, widzę szkieleta, ale to zaraz pójdziemy go zabić. Tylko sobie pójdę schować to do skrzyń, skrzyń, skrzynek. No. Tu mój na razie <clears throat> tymczasowy magazyn, ale będzie bardzo podobny i tak, i tak. Nie wiem, co ten hełm tu robi. Jajka odłożę. Coś tu mogę, mogę jeszcze chyba to, tak. To też. Dużo będzie do tego, bo robiłem potki. W tamtym odcinku warte zobaczenia. Tu też. Czemu redstone? Bo redstone też działa na to. Tu też. To też. To też. To też, to też. Jeny. To też. To też, to też. Zbroja chyba tu, tak. Ja ile... Patrzcie, jaki kolekcjoner jestem zbroi. Szkoda, że nie mogę... Ten, ze skórzanych nie da się uncraft. Chyba tak to się nazywa. Żeby zdjąć craftingi, co są zrobione. Bo robimy ciasta dyniowe. Zostawię sobie tak z trzy dynie. Wezmę moją prawie całą trzcinę. Może nie całą, ale dużo. Dziewięć. Ile jest? dwadzieścia sześć. No.
Okej. W zasadzie nieduża różnica. Raz, dwa. Jest dwadzieścia pięć szarlotek. Idziemy walczyć. I zjemy szarlotkę. A i co tu to robi? To jest nieskończone źródełko wody. Przy budowie tamtym mi się na pewno przyda, jak będę to kończył. Ty panie, no ja ci dziękuję, że się respisz wręcz. No zawsze mi się to może przydać kiedyś. Ale szkoda, że no, no nie ma tego Uncrafta, bo pomyślcie sobie, ile miałbym złota. Co ty masz za buty? Jakie fajne! Protection trzy spodnie! Panie, no co? Co to jest za drop z nich? Te zombie są wykokszone z tymi enchantami, jak mają. Dobra, idziemy sobie jeszcze tam zebrać, bo byłem ciekawy, co szybciej będzie rosnąć. Musiał sobie hodowlę tych krów zrobić, bo przyda mi się i to jestem pewien. Wręcz na pewno. No, marchewek nie chcę jeść na razie. Nie wiem czemu, ale nie mam ochoty. Nie jestem głodny na marchewki. O, patrzcie, jak się ładnie dopasowało. Raz, respicie się tam potwory, bo mam taką, szczerze mówiąc, nawet nadzieję. Ile mam minut? Ja dwanaście, to dobre. Subskrybujcie, taki luźniejszy odcinek. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Więc na razie, cześć.